Wróćmy teraz do tego, do tej metafory, którą stosowaliśmy w poprzednim odcinku, metafory crash testu. Jesteśmy na autostradzie, tym się różni nasz crash test od normalnego. Odpadło nam przednie koło, uspokoiliśmy sytuację, daliśmy krótkoterminowy cel, zaproponowaliśmy swoją narrację i teraz mamy czas na to, żeby troszeczkę zorientować się, co jest grane. Co ewentualnie w naszej organizacji nie, nie działa tak jak trzeba, co w nas nie działa tak jak trzeba. Możemy zrobić taki wewnętrzny auto, autoaudyt. I ten odcinek będzie właśnie o tym. O tym, jak dokonać przeglądu sytuacji, czyli przeglądu sytuacji, gdzie my, co się stało tak naprawdę w naszym samochodzie. Wiemy, że wszyscy są ży- żywi, ale jakie są dokładnie straty, jeszcze nie wiemy. I to jest właśnie taki moment, kiedy możemy tego dokonać. To jest świetna okazja, żeby sprawdzić, jak nasza organizacja tak naprawdę działa, gdzie, gdzie ma słabe strony, gdzie ma mocne, gdzie, gdzie leżą szanse tej, tej organizacji, gdzie są zagrożenia dla tej organizacji. To wszystko możemy zobaczyć w tym momencie. Przede wszystkim musimy sprawdzić, wrócić do misji, sprawdzić, czy w ogóle mamy misję. Bardzo często organizacje działają bez misji. Bardzo często działają, działają w ten sposób, że mają jakieś cele bardzo strategiczne, ale tak naprawdę nie wiadomo, po co istnieją. Bo nie, żadna organizacja nie istnieje tylko dla pieniędzy. A jeżeli działa, jeżeli istnieje dla pieniędzy, to ta sytuacja, w której jesteśmy teraz świadkami, właśnie to weryfikuje. Żadna organizacja, która działa tylko dla pieniędzy, dzisiaj się nie, nie ostanie. Nie przetrwa tego kryzysu. Musi, musi mieć jakieś inne źródło motywacji do swojego działania. Więc wróć, wracamy do misji. Patrzymy, czy w ogóle nasza organizacja ma misję. Powinna mieć. Patrzymy, czy my mamy misję. Powinniśmy mieć. Ja na jakimś etapie rozwoju mojej firmy zaproponowałem swoim współpracownikom, żeby przygotowali swoją misję osobistą i żeby sprawdzili, czy ta misja jest spójna z misją firmy, w której pracują. Wiecie, nie było to tak super. Część z nich podeszła do tego bardzo odpowiedzialnie, część z nich zaangażowała się bardzo. Generalnie wszyscy coś tam w tej, w tej dziedzinie robili, ale miałem rozmowę z jedną z, z osób, która powiedziała, no wiesz, ale generalnie jakoś żyję, działam, ta misja może nie jest taka potrzebna. Ty już tyle lat jesteś menedżerem, to ty masz tą misję, a ja sobie spokojnie menedżerła bez tego. Ja odpowiedziałem wtedy w ten sposób, to były prorocze słowa. Głupio tak o sobie mówić, ale chcę to powiedzieć. Powiedziałem tak, misja jest potrzebna zawsze. Zawsze jest potrzebna misja, bo trzeba wiedzieć, dokąd się idzie. Ale będzie najbardziej potrzebna w czasach kryzysu, a kryzys na pewno nadejdzie. I właśnie nadszedł. Nadszedł kryzys, który musimy przejść. Bez, jeszcze raz mówię, wewnętrznego źródła motywacji, jakim jest misja firmy, nie mamy szansy go przejść. Więc zaczynamy od tego, żeby sprawdzić, jak wygląda misja naszej firmy i czy my ją realizujemy.
Ken Blanchard w książce Przywództwo wyższego stopnia mówi w sposób następujący. Misja dostarcza wskazówek niezbędnych w codziennym podejmowaniu decyzji, tak aby pracownicy dążyli w tym samym kierunku. Ken Blanchard, autorytet w dziedzinie zarządzania. Steve Covey w książce Siedem nawyków skutecznego działania mówi tak. Drugi nawyk zaczynaj z wizją końca i definiuje go w następujący sposób. Zaczynać z wizją końca to zaczynać z jasnym zrozumieniem własnego przeznaczenia. To wiedzieć, dokąd się podąża, by lepiej zrozumieć, gdzie się jest teraz i stawiać każdy krok we właściwym kierunku. Misja jest niezbędna do funkcjonowania firmy, do funkcjonowania waszej, waszej organizacji i do tego, żebyście wy efektywnie i w sposób zmotywowany działali. Misja to jest taki cel i dzisiaj on się bardzo przydaje, czyli taki cel naprawdę, dokąd my chcemy dojechać. Dzisiaj mówimy naszym ludziom, którzy są w tym samochodzie, który się właśnie roz, rozbija na autostradzie, który podąża do jakiegoś miejsca, gdzie może będziemy mogli go naprawić. Mówimy do nich, słuchajcie, nic się nie stało, bo nasz cel ciągle jest aktualny. On jest daleko, może gdzieś za górą, może gdzieś dalej od nas, ale on ciągle jest aktualny. Musimy do niego dążyć. To jest coś, co nas wy-, wyrzuca jakby poza taką bieżącą, codzienną rutynę, poza ten kryzys, który dzisiaj jest. Możemy spojrzeć wtedy szerzej na swoje działanie i utrzymać kierunek. Wiecie, to jak jedziecie samochodem, to nie patrzycie bezpośrednio przed koła. Patrzycie gdzieś daleko, wybieracie jakieś punkty orientacyjne. Spróbujcie jechać w ten sposób, że patrzycie przed, bezpośrednio przez maskę. Za chwilę będziecie na, na poboczu. Tak samo jest tutaj. Chcecie dojechać do jakiegoś celu, musicie mieć ten cel, musicie go, musicie go znać. Po drugie, to jest dobry czas na to, żeby prze-, dokonać takiego audytu o-, organizacji, takiego bardzo stricte już, e, organizacyjnego. Możecie do tego użyć różnych narzędzi. Ja proponuję, e, analizę SWOT. Ci, którzy byli w Stanisławowie na szkoleniu, e, w ubiegłym roku, byli świadkami, e, takich warsztatów, które prowadziliśmy ze Zbyszkiem Żukiem na temat an-, analizy SWOT. Zbyszek w czasie tych warsztatów powiedział coś takiego, że analiza SWOT powinna być prowadzona w organizacji co najmniej raz na pół roku. Zadajmy sobie dzisiaj pytanie, jak często robimy analizę SWOT? Kiedy żeśmy ostatnio ją robili? Czy w ogóle żeśmy ją robili? To jest pytanie do każdego z nas w tej organizacji. Dzisiaj mamy czas na to, żeby to zrobić. Nie musi, nie musimy się nawet spotykać. Możemy ją zrobić na poziomie organizacji, wykorzystać jakieś narzędzia elektroniczne, jakieś, y, telekonferencje i tak dalej. Możecie się spotkać w maseczkach na przykład, bo w Polsce dzisiaj jest nakaz noszenia maseczek. Ale warto ten czas na to poświęcić. Poproście szefów swoich działów, żeby przeprowadzili ana-, analizę SWOT swoich, y, dziedzin, swoich departamentów. Zbierzcie to wszystko, sprawdźcie, to jest jedyny moment. Za chwilę znowu wejdziecie w, bieżąc-, w bieżączkę, będziecie odbudowywać obroty, będziecie odbudowywać działanie, nie będzie znowu czasu na analizę SWOT. Dzisiaj jest świetny moment. Trzecia rzecz, bardzo ważna, to jest przegląd procedur. Powiem Wam tak, że procedury są w każdej firmie. Nawet jak ich nie zapiszecie, to one i tak są.
Oczywiście, jak, jak ich nie zapiszecie, to efekt jest taki, że wymagacie czegoś od swoich ludzi, albo od siebie nawet, bo, bo was też dotyczą procedury, i potem się okazuje, że uzyskujecie inny efekt niż planowaliście. W każdej firmie są procedury. Czasami taką procedurą jest tylko jedna procedura, słuchaj swojego szefa. To jest oczywiście zła procedura i zła firma. Bardzo schierarchizowana, antydemokratyczna, niepartycypacyjna. Ale takie firmy są. Ale normalnie w każdej firmie są jakieś procedury. Każdy z waszych ludzi takie procedury stosuje. Pytanie, czy jesteście, czy wy nad tymi procedurami panujecie, czy one odpowiadają kulturze organizacji, czy one są zgodne z wizją i misją waszej firmy. Dzisiaj możecie zrobić taki przegląd tych procedur. Wypiszcie wszystkie procedury, sprawdźcie, jak one działają. Nie bójcie się tego słowa procedura. Procedura to nie jest nic złego. Nam się kojarzy z jakimś zacieśnianiem, z jakimś ograniczaniem. Tak naprawdę dobrze napisana procedura daje olbrzymie pole wolności. Wtedy pracownik, personel, ja sam wiem, w jakich ramach się mogę poruszać. Nie boję się, że wychodzę gdzieś daleko. Nie zastanawiam się za każdym razem, czy mogę coś jeszcze zrobić. Procedura jest dobrym narzędziem do tego, żeby dać wolność i delegować, delegować zadania swoim pracownikom. Dlaczego procedura jeszcze, jest jeszcze dobra? Dlatego, że jeżeli mamy zapisaną procedurę i analizujemy, jak ją realizujemy, na przykład korzystając z cyklu Deminga czy z jakichś innych narzędzi, to jest wtedy olbrzymia szansa na to, że będziemy poprawiać te procedury, że one będą coraz lepiej funkcjonować w naszej firmie. I dzisiaj jest taki czas, kiedy możecie te procedury spisać, sformalizować, przedyskutować ze swoimi pracownikami, nie, nie tracąc yy, niczego ze swojego działania, bo co możecie więcej zrobić? Dzisiaj możecie się przyjrzeć swojej firmie, temu, co się w niej dzieje i temu, jak ona funkcjonuje. To jest taki przegląd firmy. Właśnie wracając do tej metafory związanej z samochodem, patrzycie, co się stało. Patrzycie, które części wytrzymały, które procedury zdały egzamin. Może trzeba je zmienić, może trzeba je wyrzucić, może trzeba zmienić kulturę organizacyjną, może całą konstrukcję, tego nie wiem, ale możemy po kolei sprawdzić. Po pierwsze, czy mamy misję, cel, czy dobrze w ogóle, czy jedziemy w tym kierunku, co potrzeba. Po drugie, jak wygląda, jak wyglądają nasze mocne strony, słabe, szanse i zagrożenia w każdej, w całej organizacji i też w jednym, w każdym z działów. I po trzecie, jakie procedury stosujemy, na ile skutecznie i czy one są właściwe i dobre. Na koniec tego odcinka Przegląd sytuacji chcę Cię poprosić, abyś wykonał dwa proste zadania. Pierwsze będzie dotyczyło Ciebie. Zapytaj dziesięciu osób z Twojego otoczenia o dwie najważniejsze Twoje cechy. O cechy w działaniu, cechy charakteru i cechy zawodowe, czyli takie kompetencje profesjonalne.
Wypisz je sobie na kartce, wybierz z nich spośród tych cech jedną albo dwie i następnie użyj ich do tworzenia swojej misji osobistej. Załóżmy, że wybierzesz cechy empatia, kreatywność i nauczanie. Twoja misja może wtedy brzmieć: chcę pomagać ludziom w rozwijaniu ich naturalnych zdolności i pokazywać im, jak mogą wykorzystać je w przyszłości. Po drugie, razem ze swoimi współpracownikami wypisz listę procedur, jakie stosujecie w swojej firmie. Zobacz, na ile one są opisane i podejmij próbę usystematyzowania tych procedur.